Witajcie. Dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak zmienić numer zamówienia z takiego właśnie oto tekstowego na liczbowy oraz pod koniec opowiem Wam, na jaką pułapkę możecie wpaść, stosując pewne rodzaje zapisu numeru zamówienia. Na początek przejdziemy sobie do edytora kodu. Jesteśmy w naszym edytorze, przejdziemy sobie do katalogu Classes, Order i tutaj mamy plik order P H P. W tym pliku musimy sobie odnaleźć metodę, która generuje nam numer naszego zamówienia. Ta metoda nazywa się GenerateReference i w niej zwracamy wygenerowany dziewięcioznakowy, nienumeryczny ciąg znaków, który właśnie jest używany jako numer naszego zamówienia. I w standardzie wygląda on tak, czyli nasz numer zamówienia ma dziewięć znaków, jest to również ograniczone w bazie danych. Ja posiadam tutaj kilka zamówień, które ma inne numery i teraz sobie omówimy, jak zmienić właśnie taki numer zamówienia. Musimy nadpisać tą metodę. Oczywiście nie powinniśmy tego robić w tym katalogu, tylko powinniśmy do tego wykorzystać folder override, classes, order i ja w nim już mam utworzony plik order P H P i w nim mam nadpisane te metody. W takim pliku tworzymy klasę order i rozszerzamy order core, czyli nadpisujemy klasę główną. Tutaj mamy standardowy wygląd metody, czyli on tworzy nam numer zamówienia właśnie w taki sposób. Mamy tutaj ciąg znaków i żaden ze znaków nie jest cyfrą, wszystkie są literami. Tutaj delikatnie zmieniłem tą metodę i z noNumeric zastosowałem na numeric, czyli na numeryczną. W efekcie otrzymujemy właśnie takie dziewięciocyfrowe numery zamówienia, jak te dwa.
Tutaj już wykorzystujemy więcej elementów. Tutaj do zmiennej date przypisujemy aktualny rok. Tutaj do zmiennej number przypisujemy losową liczbę wylosowaną z pomiędzy sto a dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj mamy do zmiennej przypisane zapytanie, w którym pobieramy wartość auto increment z naszej bazy danych, z tabeli orders i tutaj sobie zwracamy to jako integer, czyli jako cyfrę. Przypisujemy to do zmiennej result i tutaj zwracamy sobie naszą datę, tutaj wartość auto increment i tutaj właśnie tą naszą wylosowaną liczbę. W efekcie otrzymujemy taki numer zamówienia jak ten, czyli mamy dwa tysiące dwadzieścia jeden, czternaście to jest ten nasz numer auto increment, który jest identyczny właśnie jak I D na liście zamówień i trzysta siedemdziesiąt cztery to jest losowa liczba z przedziału od stu do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I ostatni przykład metody, który chcę Wam pokazać, to jest właściwie to samo co powyżej, tylko bez daty i bez numeru, pozostawiamy sam numer zamówienia. I w efekcie otrzymujemy piętnaście, czyli zawsze nasz numer zamówienia będzie się zgadzał z I D. Więc stosując jeden z tych zapisów, możecie w łatwy sposób zmienić numer zamówienia w waszym sklepie, tak aby był bardziej czytelny dla Was lub dla waszych klientów. Natomiast czy warto stosować na przykład taki zapis jak ten ostatni, który pokazuje nam numer zamówienia właśnie taki sam jak I D? Ja uważam, że nie. I teraz podeprę się na przykładzie. Jeśli w naszym sklepie mamy na przykład sto produktów i ktoś z naszej konkurencji doda wszystkie produkty po jednej sztuce do koszyka, otrzyma wartość towarów, które mamy w sklepie. Załóżmy, że jest to pięć tysięcy złotych, więc średnia wartość produktu wynosi pięćdziesiąt złotych. Konkurencja składa zamówienie w naszym sklepie, do koszyka wrzuca jeden produkt, wybiera przelew bankowy, oczywiście nie opłaca takiego zamówienia, natomiast w wiadomości e-mail otrzymuje numer naszego koszyka piętnaście.
Po miesiącu dokonuje identycznego kroku, czyli dodaje jeden produkt do koszyka, składa zamówienie w naszym sklepie i dostaje numer zamówienia, na przykład dwieście. Więc konkurencja wie, że w ciągu miesiąca sprzedaliśmy dwieście minus piętnaście, czyli sto osiemdziesiąt pięć koszyków. Zakładając, że w każdym koszyku jest tylko jeden produkt po pięćdziesiąt złotych, może łatwo sobie konkurencja wyliczyć, jakie mamy obroty, a znając marżę produktów, które mamy w ofercie, bardzo łatwo może sobie wyliczyć, jakie mamy przychody. Dlatego warto zastanowić się podczas zmiany nazwy numeru zamówienia, czy przypadkiem nie stwarzamy sobie problemu, czy nie pomagamy konkurencji. I jeśli chcecie, aby wasz numer zamówienia był dla was czytelny i zapisany w prostszy sposób niż właśnie w taki z literami, zastosujcie sobie taki mechanizm, który pozwoli wam łatwo odczytać numer zamówienia, ale nie pozwoli waszej konkurencji w łatwy sposób dostać informacji na temat waszej sprzedaży. To tyle ode mnie, do zobaczenia.